Przez ostatnie kilkanaście lat probiotyki stały się jednym z najbardziej badanych tematów w medycynie i przemysłach związanych ze zdrowiem. Dzięki licznym analizom klinicznym poznaliśmy ich potencjał w leczeniu i zapobieganiu wielu chorobom. Powstaje jednak przy tym wiele pytań. Czym faktycznie są probiotyki? Jak wpływają na nasz organizm? Dziś się wszystkiego dowiesz, co trzeba wiedzieć przed rozpoczęciem terapii probiotykami. Czym są probiotyki? Definicja probiotyku według FAO WHO z 2001 roku wskazuje, że jest to określony szczep bakterii, który podawany w określonych ilościach ma wywierać korzystny wpływ na zdrowie osoby, która je przyjmuje. Do kryteriów stawianych wysokiej jakości preparatom probiotycznym należą ponadto bezpieczeństwo działania. Bakterie probiotyczne należą do grupy GRAS, czyli produktów uznanych za bezpieczne dla zdrowia. Ludzkie pochodzenie. Bakterie probiotyczne pochodzą najczęściej z przewodu pokarmowego zdrowych dawców, dzięki czemu są przystosowane do warunków panujących w jelicie. Zdolność do przeżycia pasażu poprzez górny odcinek przewodu pokarmowego w warunkach wysokiej kwasoty oraz ekspozycji na kwasy żółciowe. Celem dotarcia w odpowiedniej ilości do jelita grubego, czyli miejsca docelowego działania. Zdolność do przejściowej kolonizacji przewodu pokarmowego, co jest warunkiem niezbędnym, aby wspomóc naszą własną mikroflorę jelitową. Czyli w dużym skrócie, probiotyki to żywe mikroorganizmy, które spożywane w odpowiednich ilościach mają pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Najczęściej są to bakterie z rodzaju Lactobacillus i Bifidobacterium, które od wieków były obecne w naszej diecie w postaci fermentowanych produktów. Krótka historia probiotyków. Prawdziwy rozwój koncepcji probiotyków miał jednak miejsce dopiero w XX wieku, kiedy rosyjski mikrobiolog Ilja Miecznikow zauważył, że wieśniacy na Kaukazie spożywający duże ilości jogurtu cieszą się długim i zdrowym życiem. Miecznikow powiązał ich zdrowie z obecnością pożytecznych bakterii w jelitach i zaproponował teorię, że starzenie się jest spowodowane przez toksyny produkowane przez patogenne bakterie w jelitach. Jego teoria zyskała popularność i zapoczątkowała erę probiotyków. Jak działają probiotyki? Probiotyki działają na wiele sposobów. Korzystne bakterie znajdujące się w jelitach konkurują z patogennymi mikroorganizmami o zasoby. Dlatego probiotyki są dla tych pierwszych nieocenionym wsparciem. Dzięki probiotykom rozwój szkodliwych bakterii zostaje zahamowany, co chroni nasz organizm przed infekcjami. Probiotyki pomagają również w trawieniu pokarmów poprzez produkcję enzymów trawiennych, co ułatwia wchłanianie składników odżywczych. Dodatkowo pobudzają układ odpornościowy, wzmacniają jego zdolność do zwalczania chorób. Pomagają również w usuwaniu toksyn i szkodliwych substancji z organizmu, co może obniżyć ryzyko wystąpienia chorób. Niektóre badania sugerują, że psychobiotyki, będące specyficznym rodzajem probiotyków, Mogą wpływać na funkcjonowanie mózgu, poprawiając nastrój oraz samopoczucie. Efektywność probiotyków zależy od rodzaju mikroorganizmów, ich stężenia i czasu, jaki spędzają w jelitach. Dlatego ważne jest, aby wybierać odpowiednie probiotyki i stosować je zgodnie z zaleceniami lekarza lub specjalisty od żywienia. Na co pomagają probiotyki? Probiotyki wspierają zdrową mikroflorę jelitową, co przyczynia się do lepszej odpowiedzi układu odpornościowego na infekcje i choroby. Około 70% komórek odpornościowych organizmu znajduje się w jelitach. Wspomagają również odbudowę mikrobioty jelitowej przy antybiotykoterapii. Probiotyki wspomagają trawienie poprzez produkcję enzymów, które pomagają rozkładać pożywienie oraz utrzymanie właściwego pH w jelitach. Mogą również pomagać w przeciwdziałaniu biegunkom i zaparciom. Probiotyki mogą pomóc w zapobieganiu i leczeniu infekcji jelitowych, takich jak biegunka, biegunka podróżnych, biegunki związane z antybiotykami oraz infekcje wirusowe czy bakteryjne. Niektóre probiotyki mogą pomóc w łagodzeniu objawów IBS, takich jak bóle brzucha, wzdęcia czy nieregularne wypróżnienia. Niektóre probiotyki, zwłaszcza gatunki drożdży Saccharomyces boulardii, mogą pomóc w leczeniu infekcji grzybicznych, takich jak drożdżyca. Dawkowanie probiotyków. Probiotyki najlepiej stosować zgodnie z instrukcjami udzielonymi przez lekarza lub informacjami zawartymi w ulotce dołączonej do opakowania. Należy pamiętać, że różne probiotyki zawierają różne szczepy korzystnych bakterii, dlatego warto dobierać je indywidualnie z uwzględnieniem własnych potrzeb. Zawsze zaleca się skonsultować z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji probiotykami i przeprowadzić odpowiednie badania. Jak wybrać probiotyk? W aptekach pojawia się coraz więcej probiotyków. Niestety tylko część z nich ma skuteczne i bezpieczne działanie. Warto wiedzieć, że każdy szczep bakterii ma inne właściwości i stosuje się w innych problemach zdrowotnych. Należy więc wybierać preparaty, które mają w składzie trzy czołowe nazwy bakterii. Pierwsza część mówi o rodzaju bakterii, drugi człon wskazuje nam na jej gatunek, a trzeci wskazuje nam, do jakiego szczepu należy dany probiotyk. Dodatkowo warto pamiętać, że każdy szczep powinien mieć działanie potwierdzone przez badania naukowe. Dlatego niestety, ale samo podanie trzyczołowej nazwy przez producenta nie daje nam gwarancji tego, że korzystnie z tego szczepu będzie miało korzystny wpływ na organizm. Przy wyborze probiotyku liczy się również powód, dla którego chcemy rozpocząć dodatkową suplementację. To, jaki probiotyk jest dla nas wskazany, zależy od tego, jakie mamy dolegliwości. Jeżeli mamy długotrwałe biegunki, to potrzebne będą inne probiotyki niż te stosowane przy infekcjach intymnych. Podsumowując, probiotyki to potężne narzędzie w medycynie, które może wspierać nasze zdrowie na wiele sposobów. Jednak ich skuteczność zależy od odpowiedniego doboru szczepu, dawki, momentu podania. Pamiętajmy, że probiotyki nie są cudownym środkiem na wszystkie dolegliwości, ale w odpowiednich sytuacjach mogą stanowić cenną pomoc. Zawsze warto skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem brania probiotyków. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o zdrowiu i medycynie. Pamiętaj, że najważniejsze jest świadome podejście do zdrowia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.